Witam, w tym odcinku zrobię szakszukę z nieprzetworzonych pomidorów. Nie dodam tutaj żadnej pasaty ani żadnego przecieru. Będzie troszeczkę z tym dłubania. Jeśli komuś się dłubać nie chce, może użyć krojonych pomidorów w puszce. Dlaczego nie? Zapraszam. Pomidory nacinam i wkładam do garnka. Zalewam gorącą wodą. Odstawiam na kilka minut. W międzyczasie pokroję paprykę. I kroję ją w takie paseczki. Przekroję jeszcze na pół i odkładam. Wodę z garnka odlałem, a pomidory dzięki temu zabiegowi obiera się ze skórki łatwiej. Kroję w kostkę i odkładam na bok. Cebulę kroję w kosteczkę. Smażyć będę na oliwie. Wrzucam cebulę. W międzyczasie pokroję czosnek. Jak cebula się zeszkli, wrzucam ten czosnek na patelnię. Teraz dodam papryki. I wrzucam pomidory. Przyprawiam solą. Dodam odrobinę pieprzu. Wymieszamy i na małym ogniu odparowujemy wodę z pomidorów. Można co jakiś czas przemieszać, żeby nam się przypadkiem nie przypaliło. Jak woda nam tu z tych pomidorów odparuje, pomidory się troszeczkę zredukują, dodaję jajka. Jeszcze z góry solę, dodam jeszcze szczyptę pieprzu, bazylii, a ktoś chce, może pietruszkę. Przykrywam. Pamiętajmy, żeby to robić na wolnym ogniu, ponieważ to danie można bardzo szybko zepsuć, albo nawet i przypalić. Jak jajka nam się zetną, zrzucam z ognia i danie gotowe. Proszę zobaczyć. Wow. Do tego świeża bułka i śniadanie jak marzenie. Jak się podobało, łapka w górę, subskrybuj i widzimy się w następnym. Idę.